Hmm. Mm. Dobra, muszę dziewczynki budzić, bo dzisiaj już jest zakończenie roku szkolnego. O Jezus Maria, moje stare kości. Hmm. Dobra, ubierzmy się w to, bo jest gorąco strasznie na dworze. Hmm. Mija, Sofia, kochani, wstajemy. Jej, dzisiaj, dzisiaj zakończenie roku. W końcu. No dziewczynki, ubierajcie się tutaj. Sofia, ubierzesz Miję? Tak, mamusiu. Dobrze, no to się ubierzcie. Aha. Dobra, Mija, daj kapturek. Masz tutaj ładnego kwiatuszka. I sukieneczkę. Ja mam sobie to i to na zakończenie roku szkolnego. Dobra. Dobrze, to chodźcie dziewczynki, chodź Mija. Sofia, sama dojdziesz? Tak, ja idę z koleżanką. No dobrze, słoneczko. To nie chcecie na razie nic jeść? Nie, i tak zaraz przyjdę i sobie zjem. Dobrze, no to chodźcie dziewczynki. Dobra, to chodźcie, idziemy, już bo się spóźnimy. O, cześć stara. No haj, ale ty stara pięknie wyglądasz. No stara, ty też uwierz. Uuu, ale ładnie wyglądasz, kochana. Dobrze, no to chodźcie, mm, my się z Miją zaraz spóźnimy, wy możecie sobie wolniej iść. Dobrze, mamuś. Dobra, stara, chodź się jeszcze na kawę. Dobra, to idziemy na kawusie, bo ja nie wytrzymam, jestem taka śpiąca. Dzień dobry, pani Bożenko, to będą dwie kawusie, to co zawsze. Jasne, jasne, już robię. Proszę jedna kawusia. Proszę druga kawusia. Dziękuję pani Bożenko, naprawdę. Mm, ale dobra. No, rel. Dobra, chodź, idziemy, bo się spóźnimy. Do widzenia. Dobra, stara, już szybko chodź. Co tu jest tak pusto? E, nie wiem. Trochę creepy. Norel. Ym, nie mam pojęcia, stara. Dziwne. Chodź, może zobaczymy do klasy. Okej. Przecież zakończenie roku powinno tu być dużo ludzi. O Jezus Maria, otworzyła szafkę. Eee, dobra, chodź. Dobra, trochę się boję. Idź pierwsza. Nie, nie trzeba.
Co to za puki? Czy tu no ktoś puka do drzwi? E, nie wiem. Czemu się winda otworzyła? E, nie wiem, stara, creepy. Dobra, chodź zobaczymy. Ej, bo tam stara nikogo nie ma. No, tutaj jeszcze rozejrzymy. No nie, no tutaj nikogo nie ma. Ewidentnie ktoś pukał. Dobra, stara, nie wiem, czy ja chcę do tej klasy, może chodźmy na górę. Ym, nie wiem, czy ja nie wolę iść do domu. Dobra, wiesz co, nie bój się. E, nie, poczekaj, jest tu jakiś nóż czy coś? Stara, ty jesteś głupia czy głupsza? Ty mi chcesz, serio chcesz brać nóż? Tak. Ym, czekaj. Czemu szafki wszystkie są otwarte? I czemu w nich są rzeczy? Nie wiem, ale stara, nie wiem jak ty. Ja biorę ten bidon, ty bierz ten. Nie wiem nawet kogo to jest. I co ty niby komuś bidonem zrobisz? No w sumie mogę głowę rozwalić. O, jeszcze wezmę płyn do dezynfekcji. Psiknę w oczy. No w sumie nie aż takie głupie. Ym, dobra, czekaj pomału. Nikogo nie widzę, ja też. Kurna, ktoś znowu puka. Czemu się winda zamknęła? Ja nie, chyba nie chcę tam iść. Dobra, spokojnie. No dobra, spokojnie. Czy ty chcesz być naprawdę spokojna? Nie wiem. Ej, nic tutaj nie ma. No. Dobra, nic tutaj nie ma. No, czekaj, okna są zamknięte. Tak, i się nawet nie da otworzyć. No, czekaj. No, ktoś znowu stara puka. Ja pierdzielę. Jeszcze raz zapukasz, to dostaniesz gówniarzu w łeb. Jezus Maria, spokojnie. A skąd wiesz, że to on? Albo ktoś. Nie wiem. Dobra, to jest akurat creepy. Czemu się znowu winda sama otworzyła? Nie wiem. Jezus Maria, co to było? E, nie wiem. To dobiegało z sali. Stara, ja się boję. No dobra, chodź do tej sali, bo mnie coś zaraz penteguje. Dobra, to stara, chodź. Ta winda też jest creepy. Chodź. Dobra, stara, boję się trochę. Chodź.
Nikogo na razie nie widać. No rel. Ej, tu nikogo stara nie ma. No. Czekaj, chodź za biurko. Ej, stara. Ja kogoś tam widzę. Stara, ja też. Stara. Stara pomocy. Ym, y, dobra, może się wycofajmy. A! Czemu jej nie ma? Czemu jej... Y, boję się, boję się, boję się, boję się. Spierniczam, spierniczam, spierniczam. Czemu jej nie ma? Czemu ona nagle zniknęła? Nie wiem. Dobra, stara, chodź na, chodź na górę. Chodź na górę, chodź na górę. Y, mam nadzieję, że chcę, a jak ona tam znowu będzie. Nie wiem, stara, chodź, jak coś to skaczemy. Przez okno? No, zabijemy się. Wiem, trudno. Dobra, stara, chodź. Ty. Jest okej. Okay. Dobra. To dzisiaj siadamy. Tu są nauczyciele w pierwszych ławkach. Hej, można się przysiąść? Okej. Dobra. Widzę, że już wszyscy są w komplecie. E, na początku będzie występ cheerleaderek. Zapraszam nasze uczestniczki. Już się tutaj zabieram z tym mikrofonem. Dobra, dziewczyny, chodźcie już. Chodźcie, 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 chodźcie.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever.
La música te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Toca, toca, toca.
Ech, ciężki występ. Dziękujemy serdecznie dziewczynkom za cudowny występ. Cheerleaderkom pięknie zatańczyły. Bardzo dziękuję. Czas na rozdanie świadectw. O nie, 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 coś mi się pomyliło. Yy, przepraszam, pani dyrektor, ja na szybko przyjmę pałeczkę. E, przepraszam bardzo, jeszcze nie świadectwa, jeszcze zapraszam tutaj pierwszaczków, którzy będą kończyli następująco pierwszą klasę. Mają dla Was piosenkę. Zapraszam. Dobrze, idę szybko po dzieci. Dzieci, dzieci chodźcie już, chodźcie, chodźcie, ustawiajcie się w szeregu. Już szybciutko, szybciutko, szybciutko. Cyk, dziewczynki z przodu. Tak. Wy idziecie tutaj, no. Hop, hop. No, ty idziesz tutaj, ty idziesz tutaj. Dobrze, proszę o podkład. Dobrze, dzieci, zaczynajcie. Dziękujemy serdecznie za piękny występ pierwszoklasistów. Dobrze, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie już za mną. Dobrze, teraz będziemy rozdawać świadectwa. Hmm, no to tak. Zaczynamy od klas pierwszych. Dobrze, czas na klasy szóste. Najpierw będą klasy A. No to zapraszam najpierw tych, co mają świadectwa z paskiem. Ja idę po te świadectwa z paskiem. Najpierw jest proszona Magdalena Tokarczuk. Hehe, to ja, to ja, hehe. Proszę, Magdalenko.
Hehe, luzerzy wszyscy z was, hehe.
Następna Sofia. Brawo, Sofia, Gla- gratuluję. Dziękuję bardzo. Następna dziewczynka to... Dobrze, następnie jest proszona Natasza.
Proszę, Nataszo, gratuluję. Dziękuję bardzo. Max. To ja. Gratuluję, Max. Dziękuję bardzo. I ostatni to Roman. O, to ja. Proszę bardzo. Dziękuję. Klasa czwarta może iść do domu. Ci, co nie dostali świadectwa, zapraszam do klasy. Tam je roz rozdam. Dobrze. Dobra, stara, chodź, idziemy stąd jak najszybciej. Ta szkoła jest jakaś powalona. Dobra, chodź, jeszcze się gdzieś przejdziemy. Dobra, stara, chodź, pójdziemy do jakiejś restauracji. Kurde, ja nie mam telefonu. Dobra, podejdziemy do mnie. Dobra, chodź. Dobra, chodź, boję się. Dobrze, że tej baby nie spotkałyśmy. To była moja kolej. Ona wygląda jak duch i zniknęła. No, rel, stara, dobra, wchodzimy tu. Jeszcze mamy nie ma, kurde, czemu jej nie ma? Dobra, daj, odłożę też tu twoje. E, czekaj. Klucze. Tego nie biorę. Dobra. E, e, boję się. Dobra, czekaj. Idziemy do jakiejś restauracji, gdzie będzie dużo ludzi. Czekaj, może zadzwonię do mamy. Powiem jej o co, co się stało. Kurde, mama tu zostawiła telefon. Najgorzej. A tata? Czekaj, dzwonię do taty. Wyciszony ma. Ja pierdzielę. Dobra, czekaj. Biorę nóż. Ogłupiałaś? Nie, nie ogłupiałam. Biorę dwa noże i jeszcze wezmę tu nożyczki. Ja pierdzielę, stara. Nie, nie stara, tylko bierzemy to. Czekaj, yy, masz nożyczki, ja biorę nóż. No chyba nie będziesz z tym chodzić po mieście. Może? Dobra, z nożyczkami to jeszcze okej. To weź chociaż ten tępy nóż. Dobra, biorę ten tępy, na razie nie będę chodzić. Dobra, nie, bo nas policja złapie, będziemy miały przerąbane. Dobra, chodź spokojnie. Dobra, jak dobrze mamy tutaj restaurację blisko, chodź, spierniczamy szybko do restauracji, bo ja tu długo nie usiedzę. Dobra. Dobra, i dobrze, że już jesteśmy w restauracji, chodź, siądziemy sobie gdzieś. Dobra, dawaj, siadamy tu. Jezus Maria. O, woda jest za darmo, dobra. Napijemy się. Jezus Maria, zawał, Norel. Uff. Jezus Maria, zawał. Uff. Dobra, zamawiam coś do żarcia. Dobra, ja stawiam. Potem ci oddam. Nie, nie oddawaj. Dzień dobry, coś podać? Co bierzemy? Nie wiem. To będzie, może ja poproszę pizzę margaritę. Dobrze, to będzie jedna pizza margarita. To wszystko? Tak, to wszystko. A wszystko dobrze, bo takie pani zdenerwowane? Tak, dziękuję, wszystko dobrze. Dobrze. Dziwna.
Aha. Jezus Maria. O, czekaj, ktoś do mnie dzwoni. Kurde. Halo? O, mama do mnie dzwoni. No co tam mam? E, mama mówi, że czeka przed restauracją na mnie. Stara, jak to ona przed, czeka przed restauracją? Przecież ona nie miała telefonu. No właśnie, stara, nie wiem. Ona ani nie miała telefonu, ani skąd ona w ogóle wie, gdzie ja jestem? Ani masz jakiegoś G P S-a czy coś takiego? Nie, rodzice mi nic o tym nie mówili. Nic nie ma, poza tym to bym chyba wiedziała. Znam się na telefonach. No re, stara. Stara, wyjdź ze mną, proszę, bo ja się boję sama. Dobra, wyjdę, ale daj nóż. Dobra, ja też biorę nóż. Yy, dobra, da, ja biorę nożyczki. Okej. Muszę powiedzieć, że będzie z tym panem troszkę opóźnieniem. Yy, Jezus Maria, co panowie robią? Ochrona! Ochrona! Nie, spokojnie, nie na pana. Yy, yy, spokojnie, my nikomu nic nie chcemy zrobić. Po prostu... Znaczy my już stąd wychodzimy. Znaczy... A nieważne. Yy, yy. Dobra, chodź, stara. Już mamy kłopoty. Ej, stara, bo tam nikogo nie ma. Przepraszam państwa, co się stało? Widzieli tam państwo jakąś taką kobietą z takim kolorem włosów jak ja? Z rozpuszczonych włosach, takim dorabią? Nie, nikogo takiego nie widzieliśmy. No, no re, ej, stara, tam nikogo nie ma. Zobacz, na ulicy ani nigdzie. Czekaj, zadzwonię do mamy. Halo, mama, gdzie ty jesteś? Czekasz z tyłu restauracji? Tam gdzie są kosze. Nie możesz tu podejść? No dobra. Ej, bo mama mówi, że czeka tam z tyłu. Ale wiesz co? No co? To w ogóle nie był mamy głos. To nie wiem, stara, idziemy tam. Yy. Dobra, dawaj, tylko wiesz co pani? Yy, coś pani jeszcze chce? Ja mogę wszystko pani podać. Yy, nie, proszę pana, spokojnie. Przepraszam bardzo, mógłby pan iść z nami z tyłu restauracji? A co się stało? Natasza, chodź tu. Idę. Chodzi o to, że... Jezus Maria, dobrze, pójdę tam. To bardzo do... No to zapraszam z nami. Dobrze, to wyciągnijcie ten nóż. Mam jeszcze jeden, to proszę dla pana. Dobrze, y... chodźcie z nami skrót, nie będziecie chodzić naokoło. Chodźcie za mną. Dobrze. Chodźcie na dół. Tam jest przejście. Dobrze, i chodźcie, tutaj jest to przejście. Chodźcie, chodźcie tutaj. Boję się. Spokojnie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
I widzi tam pan gdzieś mamę? Yy, to chyba nie jest twoja mama. Yy, nie? Pomocy? To yy, spokojnie. Daj mi ten większy nóż. Weź to. Yy, gdzie ona jest? Yy, chodźcie. Chodźcie, zobaczymy na kamerach. Chodźcie. Chodźcie, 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 szybko, szybko, chodźcie. Ktoś tego dzwonię na policję. Dobra. Dzień dobry, tutaj Marcin Dolniak. Dzień dobry, wszystko panu wytłumaczymy i pokażemy na kamerach. Dobrze. Zapraszam tutaj. Dajcie ten noże. Y, mogę twój telefon zainstalować tutaj, znaczy pobierać tutaj te kamery. Dobrze, proszę zobaczyć. Ale tutaj przecież nikogo nie ma. Faktycznie. Y, proszę pana, za y, niepodstawne wezwanie policji grozi kara. Ale to naprawdę, to naprawdę ktoś tam był. To była taka starsza, to była taka, proszę pana, to była taka starsza pani z białymi, krótkimi włosami, ubrana w taką balową suknię i zostawiała się workiem na śmieci. Zaraz co? Pani w szarych czy białych włosach, takich pomiędzy, była niska, miała zmarszczki, wyglądała w ogóle, jakby wyszła z grobu. Miała taką balową czarną suknię. Yy, bo właśnie niedawno taka pani została zamordowana. Słucham? Tak, niedawno znaleźliśmy jej ciało w koszu na śmieci. Popełniła samobójstwo. No to co widzowie, to jest już koniec odcinka. Niedługo pojawi się tego część druga. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie tą część drugą. Ja się będę już z wami żegnać. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, będzie super. No to co? Bye widzowie!